RuneScape to klasyk, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. MMORPG, które przetrwało ponad dwie dekady, miliony godzin grindu i całą generację przeglądarek. Dzisiaj skupimy się na środkowej wersji, klasycznym RuneScape'ie, tym między old schoolem a nowym projektem Wild Dragons. Zasiadłem do niego po latach, z sentymentem jak do starej gierki z czasów szkolnych. I powiem jedno, nostalgia zadziałała, ale tylko do pewnego momentu. RuneScape wygląda praktycznie tak samo jak wersja old school, z tą różnicą, że jest mniej kanciaty. Ten lekko plastikowy, bajkowy styl pasuje do gry idealnie. Jakoś nie umiem sobie jej wyobrazić z fotorealistyczną grafiką. Nie ma tu efektów, które wcisną cię w fotel, ale gra nadrabia klimatem i spójnością. Muzyka? Czysta nostalgia. Dla nowych graczy może wydawać się prymitywna, ale dla starych wyjadaczy to dźwięk dzieciństwa. Proste motywy, lekko flashowe efekty dźwiękowe, które jednak mają swój urok. Nic tu nie próbuje być epickie i całe szczęście, bo prostota idealnie pasuje do tej gry. Ocena 7 na 10. RuneScape to definicja chillowej rozgrywki. Całą grę można praktycznie obsługiwać myszką. Klikasz, obserwujesz i powoli progresujesz. Żadnych nerwów, zero presji. Idealna gra na wieczór z drinkiem. Ale żeby nie było za słodko. Grind jest tutaj królem. Chcesz kopać lepsze kruszce? Stoisz przy żelazie przez 2 godziny. Chcesz lepsze umiejętności? Licz się z tym, że zanim coś osiągniesz, będziesz klikał jak robot. Co prawda pojawiła się nowa mechanika w postaci skrzyń, z których można dropnąć coś w rodzaju exp boosta, ale nie jest to game changer. Trzeba mieć fory u bogów RNG, aby trafić coś sensownego. Dalej więc trzon gry to grind, grind i jeszcze raz grind. Walka? Cóż, emocjonująca jak zbieranie grzybów. Klikasz przeciwnika i patrzysz, jak twoja postać wymachuje bronią. Skille mogą aktywować się automatycznie, ale można też przełączyć na manual. Tylko po co, skoro to mniej efektywne? Jedyną rzeczą, którą faktycznie musisz kontrolować, jest pasek życia i moment, w którym trzeba przekąsić coś na szybko, żeby nie paść. Ocena 5 na 10. Świat RuneScape'a wygląda ok. Mnóstwo lokacji, lochów, jaskiń, portali, szczelin i miejscówek, które aż proszą się o eksplorację. Tyle, że 98% z nich stoi za paywallem. To właśnie ten moment, kiedy przypomniałem sobie, dlaczego porzuciłem grę lata temu. Subskrypcja miesięczna to przesadzona bariera. Gdyby gra była płatna jednorazowo, na przykład 45 zł za pełen dostęp, pewnie bym kupił. Ale 45 zł co miesiąc? Nie dzięki. Model pay to play został co prawda odrobinę podrasowany. Członkostwo można opłacić, kupując specjalną walutę od innych graczy za złoto. Tyle, że jest haczyk. Potrzeba chorej ilości złota, żeby zdobyć choć jedną sztukę tej waluty.
Za tą kurtyną subskrypcji kryje się masa kontentu. Questy, przejścia, nowe skille, surowce i całe połacie mapy. Za free pobawisz się tylko do pewnego momentu. A questy? To temat rzeka. Jest ich ponad 360, ale bez pomocy oficjalnej wiki powodzenia. Naprawdę. Niektóre są ciekawe, z mini łamigłówkami, cutscenkami i fajnymi motywami, ale większość to klasyka. Idź, zabij, przynieś. Tyle, że bez wskazówek, bez znaczników, bez logiki. I to samo tyczy się fabuły. Wygląda raczej jak zbiór losowo wymyślonych historyjek, które nie mają wspólnego motywu ani spójnego tła budującego świat RuneScape'a. Ocena 5,5 na 10. Technicznie gra działa poprawnie, zero crashy, zero bugów, ale zaskoczył mnie fakt, że mimo prostoty gra chodziła u mnie w okolicach 120 FPS-ów, co jak na tak lekki tytuł jest zaskakująco niskim wynikiem. Optymalizacja mogłaby być lepsza. Czy warto wracać? Dla nostalgii zdecydowanie tak. Dla nowych graczy tylko jeśli masz cierpliwość buddyjskiego mnicha. Ale jeśli lubisz wyznaczać sobie cele, grindzić i patrzeć, jak liczby rosną, RuneScape potrafi pochłonąć na setki godzin. Ocena 7 na 10. I tu trzeba oddać pokłon. RuneScape mimo wieku wprowadził kilka rzeczy, które dziś są absolutnie unikalne. System głosowania graczy. Każda większa zmiana w grze musi zostać zatwierdzona przez społeczność. To niesamowite, jak bardzo studio zaufało graczom. Akceptacja RuneLite. Zamiast walczyć z popularnym klientem stworzonym przez fanów, Jagex go zaakceptował i przeniósł część funkcji do swej oficjalnej wersji. To wszystko sprawia, że mimo archaicznego gameplayu, RuneScape jest jednym z najbardziej community-driven MMORPG w historii. Ocena 8 na 10. Plusy. Spokojny, relaksujący gameplay, niesamowicie prosta obsługa, nostalgiczny klimat, o ile grałeś wcześniej. Minusy. Paywall zabija 3/4 zawartości, niski poziom emocji w walce. Bez wiki, powodzenia w robieniu questów. RuneScape to klasyk, który dziś działa bardziej jako wehikuł czasu niż pełnoprawne MMO. To gra dla tych, którzy chcą się wyciszyć, poklikać, posłuchać prostych dźwięków i odpłynąć w świat sprzed 20 lat. Ale jeśli oczekujesz nowoczesnego MMORPG z emocjonującą walką, fabularnym rozmachem i uczciwym modelem biznesowym, to nie tutaj. Ocena końcowa 6,5 na 10. A wy, graliście kiedyś w RuneScape'a, czy może dopiero pierwszy raz o nim słyszycie? Dajcie znać w komentarzach, czy ten klasyk dalej ma dla was klimat, czy jednak czas zostawił go daleko w tyle. Jeśli materiał wam się spodobał, łapka w górę i sub mile widziany. Dzięki za oglądanie i siemaneczko mordeczki.